Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Urzędu Miejskiego w Strzegomiu. Chciałam Państwu powiedzieć, że w tych trudnych czasach Urząd Miejski w Strzegomiu stara się wyjść naprzeciw potrzebom i oczekiwaniom klientów. Oczywiście nie jesteśmy jeszcze otwarci tak pełną parą, ale zachęcamy każdego z mieszkańca do odwiedzenia naszego urzędu. Chciałam Państwa poinformować, że nasze kasy przyjmują oczywiście podatek od nieruchomości, podatek rolny i inne zobowiązania wobec gminy. Wystarczy przyjść pod budynek Urzędu Miejskiego, zapukać do drzwi i wyznaczone panie oczywiście Państwa wpuszczą tutaj. Proszę się nie bać, w Urzędzie Miejskim w Strzegomiu są zachowane wszystkie środki ostrożności. Między innymi zamontowaliśmy tutaj taką specjalną matę antybakteryjną. Każdy mieszkaniec, który odwiedza nasz urząd, ma dostęp do środków dezynfekujących i wchodzi pojedynczo w bezpiecznym, zachowanym odstępie. Oprócz tego, proszę Państwa, jeżeli Państwo mielibyście potrzebę założenia profilu zaufanego, oczywiście z tym również nie ma najmniejszego problemu. Wystarczy odwiedzić nasz urząd wraz z dowodem osobistym. Wyrobienie profilu zaufanego jest oczywiście bezpłatne, a jakże ułatwi Państwu pracę i życie w dzisiejszych czasach. Posiadając bowiem profil zaufany, nie będziecie Państwo musieli wychodzić z domu, bowiem większość rzeczy i spraw urzędowych możecie załatwić przez platformę e-Urząd. Zachęcam do skorzystania z tej platformy, bowiem na tej platformie znajduje się większość 16 zainstalowanych druków interaktywnych, dzięki którym możemy bez problemu wypełnić wniosek o wydanie dowodu osobistego, załatwić koncesję bądź licencję, jak również dokonać wszystkich płatności online. Cóż jeszcze, proszę Państwa, jeżeli Państwo macie problem z dowodem osobistym, tak jak powiedziałam, chcecie Państwo założyć profil zaufany, jak najbardziej zachęcamy do odwiedzenia naszego urzędu, co nie znaczy, że inne sprawy nie są rozstrzygane. Oczywiście pracuje Wydział Obsługi Interesanta, który bezpośrednio podchodzi do kabiny i obsługuje klientów. Załatwiamy sprawy mieszkaniowe związane z gospodarką, również nieruchomościami, więc wszystkie rzeczy staramy się na bieżąco przygotowywać i dostosowywać się do Państwa potrzeb.
Zachęcamy również do bezpośredniego kontaktu telefonicznego. Telefony do naszych wydziałów znajdują się na stronie internetowej. Dostępne są również przed budynkiem Urzędu Miejskiego w Strzegomiu. Po umówieniu się z pracownikiem merytoryczna sprawa zostanie rozpoznana. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam do odwiedzania naszego urzędu, zachowując stosowne środki ostrożności, a na pozostały czas życzę Państwu dużo zdrowia. Wszystkiego dobrego.
GminaStrzegom w chwili obecnej nie uruchomi fontann na terenie miasta Strzegomia ze względu na wprowadzony stan epidemiologiczny na terenie Polski. Włączenie fontann przy tak ładnej pogodzie mogłoby doprowadzić do dużych skupisk mieszkańców, co stwarzałoby realne zagrożenie dla nich samych. GminaStrzegom również nie udostępni możliwości korzystania z wody na cmentarzach komunalnych ze względu na dobro i zdrowie wszystkich mieszkańców gminy Strzegom.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak widzieliście w materiale przed moim wystąpieniem, urząd działa normalnie, wydajemy wszystkie decyzje, funkcjonujemy. Także sekretariat działa normalnie. Pani Ola i pani Sandra wykonują tu wszystkie czynności jak do tej pory. Umawiają także spotkania ze mną, umawiają rozmowy. Jeśli Państwo macie do mnie czy do kolegi zastępcy jakieś sprawy, proszę śmiało dzwonić na sekretariat 748 560 500. Panie albo umówią nas na spotkanie, albo wezmą numer, ja oddzwonię z własnej komórki. Jesteśmy do Państwa dyspozycji i na koniec informacja, że osoba, która była chora z terenu Strzegomia, zaraziła się koronawirusem, wróciła już do domu, do normalnego funkcjonowania po wykonaniu dwóch testów, z których wynikało, że jest ozdrowieńcem. Na tą porę, a jest prawie godzina 13, w czwartek, nie mam żadnych informacji od pana dyrektora sanepidu, by mielibyśmy kolejne zarażenia koronawirusem na terenie gminy Strzegom. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Trwajmy w tych maseczkach, w których też dzisiaj jesteśmy. Nie jest to łatwe, ale taki czas. Nigdy nie spodziewaliśmy się, że tak będzie. Z tym musimy żyć, do tego się musimy przyzwyczaić, ale zacząć żyć normalnie i funkcjonować normalnie. Pozdrawiam serdecznie.